Cześć, siemanko widzowie, z tej strony F C drzewce, czyli taki luźny odcinek ze Smoq Gamesa, czyli takiej aplikacji na telefon z otwierania paczek i grania, ale z FIFA. Dzisiaj taki luźny odcinek, otwieram paczki, gramy turnieje. Najpierw mój skład, pokażę wam. Tak się prezentuje na razie. Tutaj po Anglu, N'Golo Kante. I ja jestem taki, że ja w ogóle ikon nie używam. Nie mam ani jednej ikony w składzie. Zatem możecie nawet zobaczyć sobie. Nawet mam powtórkę Varana Team of the Season. No i bramkarz Alisson. Tak się prezentuje mój skład. A tu chodzi... A, czekajcie. dziewięćdziesiąt osiem zgrania. Czekaj, a nie, to nie był Rashford, pomyliłem się. Tylko tu był nie Rashford. Ciągle mi się mylą, nie wiem czemu. A, no i Soskier. To jest skład sto dziewięćdziesiąt osiem. Dobra, najpierw sobie pootwieramy parę pików, osiemdziesiąt trzy plus. Tylko czekajcie, muszę to sprawdzić. Ok. Denai, Traur, Alioski, jak to to przepraszam, ale moi rodzice tutaj rozmawiają. Sancho. No jeszcze mucha mi lata. Kurde. Rüdiger. O, nareszcie coś dobrego. Gut. Acerbi. Raspadori. O, Barnes, fajne. Fajne, fajne pieniążki trochę zarobione. O, Di Maria. Takie karty właśnie kolekcjonuję nawet transfery. Uuuu, Ruud Gullit w wersji Optimus. Let's go! A, Havertz. Tomiyasu. Tomiyasu. O. Trapp. Chilwell. Haaland, Haaland is where we high ground. Carlosik. Neus. Nehaus, sorry. No nie no, Zapata. Fati. Przepraszam za laga, ale to mucha w kurze. O, Cantona w wersji baby. Nie, sorry. Ta, baby, no. Kramaric. Wystawić. Alaba. Nie no. Uribe. Çalhanoğlu.
Iker Casillas. Collins. Fajnie, gdyby jeszcze raz tak oddał jak Rud. Gullit. O, Kessie. Nie miałem go. Super. Ta trawa. Frimpong. Baz- mam, mam bardzo mało monet. sto trzydzieści milionów. Pop. Schmeichel, Schmeichel. Party. Barabanowość. Brawo! Ale nie do tej karty. Alioski. Przepraszam, jeśli słyszycie. A jak tak mówię, to... O, Rüdiger. Jak tak mówię, to właśnie moi rodzice tak rozmawiają. Ktoś tam przyszedł. Cicho, cicho. O, Chiellini. Ale Chiellini popełnił błąd, że wszedł do tej ligi M L S. To... To jest bardzo źle. Morura.
Ty masz tu okno zamknięte.
O, Menia, Meunier. Laudrup. Jeszcze otworzymy sobie z dziesięć pików i idziemy grać w turnieje. Beścik. Uuu, Diaz. Let's go. Lacroix. Dia, Dia. Dobra. Robimy z odsłanianiem. Znaczy, oczywiście tylko te piszę dwa. Uuu, Marco Reus. Czy będzie ikona Optimus po raz dwa? Nope. A słyszałem pro tip, żeby coś dobrego wypadło, trzeba jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Dobra, i otwieramy. No to jeszcze z trzy piki i raczej koniec. Varane mam w lepszej wersji. Mapa K. I ostatni oczywiście. Nie dał. Tylko ten chuli, tak jakby to powiedzieć. No. A, jeszcze sobie paczki potwieramy. cztery. To się pięć po prostu ostatnio nie oddają, dlatego ich nie otwieram. No właśnie, o tym mówiłem. Jakiś kundelek. O, kundelka trafiłem. Trzy. Nie no. Ferrera. O nie. O. Ferrera.
Handanowicz. Coś będzie dobrego, proszę. Jeśli się nie oddają. O kurde, zwykła karta. O, Rafinha. Tylko z niego się cieszę. Toc, Hamizik. Tak jak myślał. O, Kylian, a, a, Kylian Mbappe. Let's go. Cahill. Sangaret. Widzowie, jeśli się pojawi nowa FIFA, pewnie od razu ją kupimy, to wleci odcinek w jednym dniu, ale pewnie, pewnie najpierw wleci w pierwszym dniu z FIFA, a w drugim po prostu z właśnie ze Smoq Games albo z Matchfooda. Arnautowicz. Jeśli pod tym filmem dobijecie dwadzie-, do, dobijecie dwadzieścia łapek w górę, to ten. To otworzymy na odcinku dziesięć paczek dziewięćdziesiąt jeden razy dziewięćdziesiąt jeden plus. I jeszcze, i, ale jeszcze, ale to będzie na koniec odcinku, odcinka, a jeszcze przed programem Stumble Guys. A więc jeśli, jeśli mówiłem, jeśli będzie dwadzieścia łapek w górę, to to zrobimy. Nie, Kostić. Uuu. Kylian? Na pewno nie będzie Kylian Mbappe. Czyli Shifta. Delaney naprawdę. Tezę. Tezę, tezę, tezę. Roberts. Dajcie coś dobrego! Jak Pele w Optimusie. Neymar? To nawet blisko nie było. Mike Maignan. Akinef. Ile jeszcze to w ogóle trwa? Nasze otwieranie już trwa osiem minut. Okej. A tego się nie spodziewałem chociaż. Ostatni filmik właśnie dobił ze Stumble Guys dwadzieścia ileś tam wyświetleń. A więc jeśli chcecie, to, to właśnie zostawcie pod tym filmikiem. Bo widzę, że wam se, ta seria się spodobała, bo to jest jeden z większych wyświetleń. Ooo, nic fajnego. Row, rowe trafiłem. Hulit! O kurde! Trafiliśmy się dwóch hulitów. A to ci dopiero.
Myśmy jeszcze dwóch Joka i Johanów trafiliśmy. To by było dopiero beka. Bo jeszcze dwóch hulidów. Tego osiem sześć, tego osiem osiem i dziewięćdziesiąt. No nie, czemu znowu Robert? No nic nie ma dobrego oprócz tego Gullita. I Kylian Mbamba. U, Karimek. Przed to powiedziałem, ale Karimka już mamy. Ostatnio go trafiłem. Dajcie jakiegoś Diego Armando Maradona. Bo e, nawet Salaha mi nie dadzą. Zwykłego. Nie. O, jeszcze gorzej Insigne. Florenzi. Dobra. Idziemy pograć turnieje. To Niemcy, Hiszpania, Włochy, Belgia, Holandia. Sobie pewnie pogram parę. O, tutaj w ogóle jeszcze mam ten turniej. Uuu, wątpię, że będzie to zgranie, ale... No właśnie. Tutaj będzie S, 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 S Win. Vinicius Junior i Karim Benzema. Jeszcze Vinicius Junior. Mm, mister Ferreira. No i ma Ferreira. Uuu, to zgrania. Uuu, hu, hu. mister Ferreira zero siedem. Jest pokonany w siedem. Jest pokonany w siódemkę. Będzie półfinał? O kurde. No nie! Jeszcze gdzie był ten mister Ferreira? Jeszcze mister Ferreira przegrał. O, ale myszka się rozsypał, ta rozsypał się. Tutaj będzie dia. Czekajcie, tylko ustawię sobie Tots. Tutaj kim grałem, a tutaj możemy K D B dać. Tu możemy dać. Czekajcie, muszę kogoś dokupić szybko. Karty. Tots. Pozycja P P S. O, Salah, ile kosztujesz? O kurde. Znaczy nie Tots. Tocy chcę. Ale P P może. Sergio Canales. Ok. Dobra, już kupię tego Canalesa. Jeszcze sobie tego Suareza, o nie to. Sobie może jeszcze tego Suareza dokupię. Czyli będę grał tym składem co wcześniej.
A nie mogę. Hehehe. No nie mogę tego. No dobra. Trudno, wydam trochę monet. Ale to tam mi nic mnie nie straszy. P S. Salah. Dobra. Kupione. Turniej. Tots. Salah. dziewięćdziesiąt dziewięć zgrania. O, chyba wiem, co mi poprawi trochę zgranie. Tylko nie wiem, czy mam tą zmianę pozycji. Bo ten odcinek będzie długo trwał na takie rzeczy dziwne. Ech, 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 ech. Powinienem mieć. Mam, ok. Na plus jeden zgrania zawsze. Let's go! sto dziewięćdziesiąt sześć, zrobione znowu. Sobie do tego turnieju zaraz wrócimy. Nareszcie sobie zagramy takie turnieje. Tutaj powinien dużo szybko gracze dołączać. No właśnie, o tym mówiłem. Uuu. Wątpię, że ma to zgranie, ale... Mm, właśnie. Brawo Lewy! No nie, brawo Eriksen! Brawo Eriksen! Brawo jeszcze Ginola! Jeszcze A S M. Myślę... O, o, sto dziewięćdziesiąt jeden. Nie, jakie jeden, osiem. Miał lepszego bramkarza i prawego obrońcę, to by miał dziewięć. Chociaż inaczej nie da. Brawo Ginola! Let's go! Półfinały. Ten Maradona ciekawi. I ten Alberto. No. Chociaż jak on się dostał do półfinału, to raczej nie przegrana. Strzelajcie, panowie. Let's go! Ginola! Hat-trick! Mamy finał! Aż zamilkłem na ten jego skład, na ten widok. Ginola i N'Golo, N'Golo, Kante. I jeszcze A S M, A S M, A S M. Czuć te francuskie połączenie. I wygramy ten turniej. osiem siedem Mula. A jeszcze Icon Pack, może coś dobrego. Mateos? Ba Black. Blacka trafiliśmy. A ten turniej Team of the Season? Jeszcze nie. A Niemcy? Grałem chyba, no. Grałem.
Co tu się stanęło? Wow. Też mam tego Brenta. O, chłop ma Kimisia na napadzie X D. No, ale ma Kimisia na napadzie, to mi wystarczy i runda! Półfinał, znaczy ćwierćfinał. Uuu. Ja mam dwóch Gomezów w składzie. What? What? Chyba wykorzystał jakiś błąd gry. No, oczywiście. Jeszcze przegrałem, mam już. Jaki tutaj w ogóle miałem skład? Bo nie wiem. Uuuu. Muszę być tocy, ale... Niemiec. Toni Kroos. Marquinhos. Ramos, N'Golo, N'Golo, Kante, Maestro, Kimpembe. Yy. Nie muszę mieć Gomeza. Już szesnasta, dochodzimy już do szesnastej minuty. Maestro, Kimpembe, no i Trap. O, może tak mi to jest grania. Jak tutaj jeszcze trochę z graniem dorobić? No nie wiem. Cholera, nie usunę. Lama też nie usunę. Kogo mogę usunąć? Mogę jakoś na L P dać. Niemcy na L P. L P. O, to, to mi się oświetliło. trzy czterysta. Po taniości chodzi. Niemiec, turniej. O, nie zastartowało mi się. No czekajcie, muszę zastartować. Tak. Jest, Kinsty. Ale miałem go du duplikat, no co to miało znaczyć? Fortnite bot. Aha, bo to Francuz. A. Przepraszam, to Francja była. Jeśli to był jakiś głupi błąd, to przepraszam. Sane. O, Marco Reus. Ile kosztuje Gomez? O, osiemdziesiąt osiemset, przepraszam. Mateus. Nie no dobra, to wystarczy.
Ale widzowie, wątpię, że to zrobię, ale ten turniejem tyle kombinuję. A nie chcę tego robić. Powiem wam, jak mi poszło na następnym odcinku, jeśli nie zapomnę. Ale to było już wszystko na dziś. Żegnamy się i cześć!